Witam. Tym razem na temat dylematu piekła. A więc co powinien zrobić Bóg z niewierzącymi? I tu ja nie będę mówił, jak jest, tylko będę mówił, jak może być, a ty mi powiedz, jak ma być. No więc co ma zrobić Bóg z człowiekiem niewierzącym? Zabrać go do nieba? Czy pozwolić mu odejść od siebie? No bo są dwie drogi, nie? Po śmierci. Niebo, piekło. Niektórzy wierzą, że po drodze jest czyściec. Ja w niego nie wierzę, ale mimo wszystko to i tak jest stan przejściowy nawet, więc generalnie w tym rozważaniu nie ma to znaczenia, tak w ogóle. No ale co powinien zrobić Bóg z człowiekiem, który go nie chce, nienawidzi, nie chce spędzić z nim wieczności? Oto mamy człowieka, nazwijmy go Tomek. I Tomek nienawidzi Boga. I Tomek nie chce żyć z Bogiem w wieczności. Na samą myśl zbierają go wymioty, dostaje gęsią skórkę. I teraz co ma zrobić Bóg? Powiedz mi, czy Bóg miałby takiego Tomka siłą wziąć za fraki, zabrać do nieba, za habety i zmusić go, żeby go pokochał, i naruszyć jego wolną wolę i żeby był z nim w niebie w wieczności? Czy Bóg powinien takiego Tomka pozwolić mu odejść od siebie, odejść do piekła? Piekła przy okazji nie rozumiem jako raczej jeziora i siarki, gdzie diabeł ludzi trzyma w kotle. Po pierwsze to diabeł sam jest więźniem w piekle. Piekło, czytamy w Biblii, że piekło zostało stworzone dla szatana i jego aniołów. No więc diabeł też tam cierpi, ale piekło raczej myślę jako miejsce cierpienia, miejsce, gdzie jest ból i zgrzytanie zębami, oczywiście, ale miejsce, gdzie człowiek cierpi, dlatego, że jest pozostawiony sam ze swoją grzesznością i dlatego też, że zobaczył wspaniałość Boga, jego doskonałość, miłość i jednak nie chce, nie chce być z nim, woli być w piekle. Więc piekło będzie piekłem, ponieważ tam będą grzeszni ludzie, którzy urządzą sobie piekło. No więc czy Bóg powinien takiemu człowiekowi pozwolić, który nienawidzi go, nie chce go znać, pozwolić takiemu człowiekowi spędzić wieczność w piekle? C S Lewis zwykł ma, że piekło jest ostatnim aktem uszanowania wolnej woli człowieka przez Boga. Tak można spojrzeć na piekło, że Bóg pozwala człowiekowi iść tam, gdzie chce. Tak więc zamiast mówić, że Bóg wysyła ludzi do piekła, można też powiedzieć, że Bóg pozwala iść ludziom do piekła, tym, którzy go nienawidzą i nie chcą. A więc co byś powiedział na ten filmik? Czy Bóg miałby na siłę brać ludzi do nieba? Czy miał ludziom pozwalać spędzić wieczność z dala od Niego?